Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, to jest Anna. E, standardowo w ostatnim odcinku znowu coś zlamiłem na koniec, nie umiałem znowu czegoś znaleźć. W sumie nie pamiętam już, co tam powiedziałem, ale e, pamiętam tyle, że sprawdziłem sobie potem poradnik i wykminiłem, że mam użyć tejże rurki na tymże zamku, żeby go wyłamać. Tyle sobie sprawdziłem w poradniku i znaczy w jakimś tam, no, poradniku, jak przejść grę. I na razie więcej nie sprawdzam, ponieważ nie chcę sobie za dużo e, spoilerować też i w ogóle zabawy. A tam zauważyłem, że piszą o tych duchach, które mijam i w ogóle. E, nie wiem, co to jest. Where are you? Gdzie ty jesteś? Co się stało się? Ten rap jest pokłosie. O, taka piosenka, ale nieważne. Co my tu znaleźliśmy? O! Wolne e, części kominka, to go naprawimy. Uuu, i magicznie rura wygląda na całą. No, super. I teraz co to jest? Aha, e, igiełki, czyli za podpałkę pewnie to ma mi posłuży, posłużyć. I teraz to mam wpakować to serce bijące. Nie, to najpierw mam to podpalić, tak? To może mam tam dodać jeszcze to. Nie, wióry nie. Yy. Hmm, tylko że co teraz w takim razie z tym mam zrobić? Ojej. Zaraz, a może mam to zabrać z powrotem? No nie, to będzie idealne, żeby rozpalić ognisko. Ale to może mam użyć tego na, na tym. Muszę to prawidłowo naprawić, ale to już jest naprawione, głąbie. No ja no wątpię, żeby chodziło o zamykanie drzwiczek. Sprawdźmy jeszcze raz. Eee, może mam po prostu użyć obok, o, a nie na tym. Nie. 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 A, bo miałem tutaj do środka, a nie obok. Znaczy do środka właśnie obok, a nie na tamten. Dobra. To teraz pewnie mam użyć... O, płonie! Płonie serduszko w piecu. I trzęsie mi się świat tu. Zrobiło się różowo tak jakby. A było czerwono. I ktoś krzyczy i płacze, ojejciu. No, ho, ho. No nie zesraj się. W T F.
O! Schody na strych. Da fuck. O. Dobra, jakaś maska tu jest brzydka. I więcej tych mask jest. Masek? Maska zabójcy. Killed with... Zabiłeś miłością. Da fuck. To jest maska kogo? Maska świetności czy coś takiego. Ta maska wydaje się być żywa? W T F. Eee... Lol. A to jest maska prawdy. Ta mnie martwi. Bla, bla, bla. Dobra, poszukamy czy... O! Korzeń. Ciekawe, czy mam go uciąć, czy coś? Pick up. Utknął do, do ściany. Co za głupi korzeń. Utnijmy dziada. Nie. Nie, to może muszę podgrzać i podgrzanym nożem dopiero. I to będzie rytualne odcięcie korzenia. Nie, chyba nie. Może mam go spalić? Nie. Już wiem, nakarmię go. O fuck, to chyba podziałało. Zrobił się zielony. Eee, zaraz wracam. Wiecie co? Eee, chwilę poawkuję, że tak powiem, bo nie wiem, czy to nie jest coś pilnego, a telefon dzwoni.
Tak, twoja mama.
Dobra, tak moja mama to dzwonię potem do niej. No, ja do niej dzwoniłem, że, że mam dla nich papiery takie i tam. No nieważne, tam pierdoły na pewno. Kurczę, wiecie co, wrócę za minutę, za pół, więc yy, chwila awkowania, dosłownie trzydzieści sekund. Jestem, jestem, przepraszam, nie włączałem pauzy, bo to był tylko pilny telefon. Znaczy nie taki pilny, ale jak już moja mama dzwoniła, to wiecie, wypada odebrać. I w ogóle, żeby nie było fochów i tak dalej. Patrzcie, nowy korzeń.
Why did you steal the steps from the research?
Czy mam wszystkie korzenie nakarmić i ten?
It's her.
Her? Who?
To ona! Duch onej! Dobra, użyjemy znowu tego tutaj. Znowu z zielenia z zazdrości. Szkubany, no. Patrzcie, manekin. Znowu będzie płonął. O!
You fear death, and yet you have no qualms about bestowing it.
Co to jest? Symbol bogini. The fuck. No. Przed chwilą coś powiedział o tych kamykach. Tu się coś kopci. What the fuck? A, były kamyki i zniknęły. Okej, to ma sens jak cholera. O, więcej karmy roślinkowej. Nie, co to jest? Cementel. Jakiś cement. O, fuck. O, patrzcie, więcej korzeni. Tam będzie pewnie jeszcze jeden albo dwa nawet. Jak znam życie. Dobra. Podnieś korzenia. Widzicie, jedni mówili daj kamienia, a ja mówię podnieś korzenia.
Why did you destroy it?
O, roślinka. Skrzynka. Więcej cementu. Mogę interakcję jakoś z tą roślinką? Nie. Ze skrzynką. Yy. Muszę znaleźć sposób, żeby to otworzyć? A co? Nie rozumiem, co w tym takiego trudnego. Przywalę mu z rurki. O, zadziałało! Kto by pomyślał? Co? Woreczek z nasionkami? Uuu. Pikuśnie. Korzonki z sufitu. Zarąbiście, że na tym domie, czy gdzie to ja właściwie jestem, rośnie drzewo. W sumie korzenie ze ścian, korzenie z sufitu. Właściwie to bym się nawet nie zdziwił. Ale nie mogę z tym interakcji, więc zakładam, że... O, jeszcze jeden korzeń. Zakładam, że tych korzeni z sufitu nie mam pod, podsiać, czy nakarmić, czy co to ja robię z tymi korzeniami. O, co to? Lustro. To jest lustro. Jest takie brudne, że nic nie widzę. No to może wody użyj. Umycie lustra wodą nie ma żadnego sensu. No rzeczywiście. Woreczkiem. No, dupsko.
Tell me! Why did you destroy it?
You're not yourself anymore.
Kurde, jakiś mam... Słyszę głosy, jakieś szajbusy, jakiś koleś krzyczy na babę. Jasny gwint. Kosmos. Pick up. O, szafka.
O. Czarna sukienka, no to weźmiemy, ubiorę może. Ciekawe, czy będę ładnie wyglądał. Czarny ten, welon, czy jak to się nazywa. Całun, welon. O. O, drzwi się zabugowały. O nie, drzwi są takie, że można je na oścież. Drzwi można otworzyć na oścież przez tekstury. Wow, kosmos. Dobra, czy tu jest coś ciekawego?
Here you are, ever closer to.
Jakiś kształt na podłodze. Nic ciekawego, muzyczka, taczka jakaś czy coś. Muchy słyszę. Tam są jakieś drzwi w ogóle. Ale dobra, zobaczymy, może najpierw czy mogę nakarmić go tymi korzeniami na przykład. Nie mogę. Nie mogę tego użyć? O, the fuck! To ja. Mhm. Jestem czarnuchem. Fajnie! Fajnie, lustro mi pokazało. Jesteś czarnuchem. Dobra, może mogę nasionkami nakarmić to to. O, masz nasionka. Dobra, zobaczymy, czy te drzwi można w ogóle otworzyć albo coś, czy coś. O, buciki! Może znowu mam je podważyć tym, tym. Ale może mam spalić je, bo to są drewniane buciki. Chodaki tak zwane. Taki bajer. Dobra, może mam na nich użyć rytualnego ostrza i będzie rytualne zepsucie bucików. E, tych, tych nie mogę używać korzonków. Może mam je nakarmić, takie korzonki, nie? Może mam zasiać tam coś. Nie. Podlać je wodą. Co? Jeszcze raz. E, e, e. A, czy muszę mieć albo łom, ale nie mogę tym, tak jak wcześniej? No dice. A, ty głąbie. Dobra. Czy tu krzesło tu wcześniej stało? Co? Wydaje się przyklejone do podłogi?
Ej, tu jest ten kształt wieszaka. Może ja mam na tym tą sukienkę powiesić. O. Hop. Brakuje czegoś, co by to trzymało w górze. Może to. Nie. Może najpierw mam welon dać. Nie. Co, co, co? Wydaje się, że zrobiłem dla ubrań. No dobra, ale nie mogę tu dać ubrań, bo potrzebuję czegoś, co te ubrania będzie trzymać. Potrzebuję kleju. Skąd ja wezmę klej? Symbol bogini. Może mam czegoś użyć na symbolu bogini. Dam jej ziarenka. Masz, żryj ziarna. Nie, jednak nie. Może znowu mam rytualnego ostrza użyć. Nie. Dobra, spróbujmy rytualnego ostrza na którejś masce użyć. Może to będzie rozwiązanie. Hop. Nie. Ta, bo ponoć żyje. To, to by miało pewien sens nawet. Według twórców. O, jednak nie. Hop. Nie. Może ominąłem jakiś korzonek i jest ich więcej, skoro ja ich nie mogę używać i tak? Powiedz, lusterko przecie, kto jest największym murzynem na świecie?
I won't be able to save you again.
Ty!
Not any longer.
Znowu coś gadają te duchy. To znowu mogę się widzieć? Tu i teraz. Co? W T F. Co to jest? Biohazard, tu jest skażenie. O nie, uciekajmy. Jakieś niebieskie coś ze ściany wystaje. Ja pierdzielę, bryła lodu tu się pojawiła. W T F. Jakaś deska. Ten stalaktyt był tu wcześniej? Fajnie, z niczym z tego nie mogę zrobić interakcji. Uuu, switaśnie. Oko Saurona! I see you. O, Jesus! Mało się nie zesrałem. Dobra, tym... Yy, o, patrzcie, zmieniło się tło. Tym dziwnym akcentem yy, robimy sobie save'a. Której kombinacji? Raz, dwa, trzy, trzy, dwa, jeden, dwa, jeden, trzy, dwa, trzy, jeden. Tej kombinacji save'a jeszcze nie było. Save i widzimy się w następnym odcinku, gdzie mam nadzieję, że nie wiem, nie odbije mi szajba przy tej grze. Tam coś się pali w powietrzu, więc pójdę zaraz zobaczyć, ale to, no, czy zaraz. W następnym odcinku trzymajcie się i do następnego, cześć.